Cześć robaczki. Nowy dzień, nowe możliwości. My dzisiaj zaczynamy z pierwszym dniem wyzwania. Trochę tutaj się tak obniżam, żeby było mnie widać w kadrze. Robimy krótki interwał, który będzie uzupełnieniem waszego normalnego treningu, czyli nie zastępuje to treningu siłowego, jest to tylko i wyłącznie uzupełnienie. Jeżeli chcecie sobie ten trening utrudnić, możecie użyć hantle lub jakieś obciążenie. Ja dzisiaj je wykonam bez. Przez 30 sekund pracujemy, 15 sekund odpoczywamy. Będziecie słyszeli tutaj dzwonek mojego telefonu, który jest ustawiony na interwał i robimy 3 serie, 5 ćwiczeń w każdej serii. Także bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Ja wezmę się, ustawię tak, żebyście dobrze mnie widzieli i ustawię też telefon. Pokażę tylko bardzo szybko, jakie będziemy ćwiczenia robić. Ok. Pierwsze ćwiczenie to będzie przysiad z wspięciem się na palce, czyli pamiętamy o tym, żeby kolana szły na zewnątrz, nie do środka. Robimy przysiad i wspinamy się na palce. Przysiad, wspinamy się na palce. Przysiad, wspinamy się na palce. Drugie ćwiczenie to nasze standardowe pajacyki, które zapewne znacie. Jeżeli nie lubicie pajacyków, możecie robić bieg bokserski. Trzecie, przeskok z dodaniem nogi w ten właśnie sposób. Możecie sobie przećwiczyć. Czwarte ćwiczenie to będzie trochę taka wariacja mountain climbera, czyli łokieć, noga do łokcia, nie łokieć. W ten właśnie sposób. I ostatnie, to ostatnia wariacja przysiadu, czyli robimy przysiad i mocno łokieć próbujemy złączyć z kolanem. Wszystko robimy w dość szybkim tempie. Ja nie będę za dużo rozmawiać, bo zapewne będę zmęczona, także zaczynamy. Chwilę mamy tutaj rozgrzewki. Całość będzie trwała chyba 11 minut i 55 sekund. Mam nadzieję, że mnie dobrze tutaj widzicie. No i zaczynamy. 10 sekund ostatnie i 30 sekund pracujemy. 4, 3, 2, 1. Jedziemy. Przysiad, spięcie na palec. I przysiad, spięcie na palce. I pracujemy przez 30 sekund. Pamiętajcie, żeby kolana cały czas kierować na zewnątrz. Absolutnie nie idą do środka. Jeżeli to na razie jest dla Was za trudne, to róbcie sam przysiad bez wspinania się na palce. Mam nadzieję, że usłyszę dzwonek. No, 3 sekundy.
Przerwa, 15 sekund i zaczynamy z pajacykami. Jak mnie gdzieś tutaj coś obetnie kamera, no to niestety warunki domowe są jakie są. 3, 2, 1 i jedziemy pajacyki w szybkim tempie. Tak szybko jak potraficie. Możecie robić to samo ćwiczenie na przykład z hantlami. Na maksa. No, 12 sekund. 6. No, przerwa. 15 sekund i zaczynamy przeskok z nogą do boku. Dobra, jeszcze mam trochę siły. Dobrze, zaczniemy wtorek, albo jeżeli będziecie robić wieczorem. I zaczynamy. Przeskok, noga do boku. Mocno pracujemy. Jak to się okaże dla Was zbyt trudne, to możecie robić sam przeskok, zaraz Wam pokażę jak. Na ostatnich sekundach możecie po prostu przeskakiwać z boku na bok w ten sposób. 15 sekund przerwy, możecie się przygotować już i będziemy robić wariację mountain climbera, czyli kolano do łokcia jak najmocniej się da. 4, 3, 2, 1 i dajemy. Możecie robić też normalnego mountain climbera, jeżeli uważacie, że się przy nim bardziej zmęczycie. I na maksa przyciągamy kolano do łokcia. Dajesz, dajesz, jeszcze chwilę, nie widzę nawet ile, bo nie widzę zegarka. No, zbliżamy się do końca chyba. Przerwa. 15 sekund i robimy przysiad ze skosem, tak zwanym, albo przynajmniej ja to tak nazywam. 4, 3, 2, 1. Przysiad, skos, przysiad, skos. I dajemy ostatnią serię. Ostatnie ćwiczenie w tej serii tak naprawdę, bo jeszcze nas czekają całe dwie. Możecie to ćwiczenie, wszystkie ćwiczenia, spokojnie wykonywać w domu.
Albo sobie wydłużyć. No dobra, zrobiliśmy pierwszą serię. Albo sobie wydłużyć czas ćwiczenia i skrócić przerwę. I zaczynamy znowu od pierwszego ćwiczenia, czyli przysiad, wejście na palce. Tak jak mówiłam, jeżeli na razie to jest zbyt trudne, to róbcie po prostu sam przysiad, kolana na zewnątrz, proste plecy, spięty brzuch, jak przy wszystkich ćwiczeniach zresztą. Wiecie, że spinamy i pośladki, i brzuch, i dajecie na maksa. Przerwa. Teraz wasze znienawidzone, bo wiem, że dużo osób nie lubi, pajacyki, ewentualnie bieg bokserski, jeśli wolicie. 4, 2, 1 i dajecie na maksa tak szybko, jak jesteście w stanie. Przyspieszamy tempo. Mam nadzieję, że sąsiedzi mnie nie wyproszą z mieszkania. No. 3, 2, 1. Przerwa. Pamiętajcie o wodzie, aczkolwiek w trakcie takich skakanych ćwiczeń to ja wolę nie pić, bo mi się po prostu trudniej ćwiczy, czasami mnie kolka łapie, więc według waszego uznania. I jedziemy trzecie ćwiczenie, czyli przeskakujemy z nogą do boku i na maksa z energią wykonujemy ćwiczenie. No, jeszcze 7 sekund. Dajesz na maksa. 2, 1. Dobra, moje najmniej lubiane w tej serii, czyli Mountain Climber. Jak wybiorę jakąś fajną muzyczkę, to będziemy mogli w tle sobie potańczyć, ale póki co dajemy Mountain Climbera jak najmocniej do łokcia. Spinamy brzuch, spinamy pośladki i pracujemy na maksa. Ja zrobię jak zawsze dzięki Wam dodatkowy trening.
Kończymy zaraz. Już praktycznie druga seria została wykonana. No, 10 sekund przerwy. Jedziemy przysiad. Już się ciężko mi wysłowić. Ze skosem do boku. 2, 1 i jedziemy. Przysiad, skos, przysiad, skos, przysiad, skos. Taki właściwie pół przysiad, ale powiedzmy, że do takich ćwiczeń może być. Dobra. Ostatnie 10 sekund. 7, 6. Dobra. Odpoczywamy. Jaką muzykę lubicie? Piszcie w komentarzach, to będę następnym razem dodawała coś, co lubicie. No i jedziemy. Pierwsze ćwiczenie, które było pierwsze? A, przysiad z wejściem na palce. Już sama zapomniałam. I jedziemy. Ostatnią serię, potem jesteście wolne. Możecie zrobić oczywiście wcześniej swój trening, a to potraktować jako taki dodatek zamiast waszego na przykład normalnego interwału. No, przerwa. Jedziemy pajacyki i potem już mamy z głowy. Trochę sobie porozluźniać nogi. Ja patrzę na zegarek, cały czas kontroluję. Jedziemy pajacyki na maksa. Szybciej, szybciej. Dajesz, dajesz. No. Jeszcze 15 sekund. Coś ten czas teraz wolniej leci. 6. Dobra. 3 ćwiczenia i kończymy. Ja już się zgrzałam. Spaliłam śniadanko. Jedziemy przeskakiwanie z nogi na nogę. Mocno pracujemy też rękoma, bo robimy tak zwany full body workout, czyli całe, wszystkie mięśnie pracują.
Ciekawe, czy mnie sąsiedzi przez okno poglądają. I robimy mountain climbera. Ostatni raz. No, przygotowujemy się, jeszcze mamy 5 sekund. 3, 2, 1 i jedziemy. Mocno kierujemy kolana do łokci. Słuchajcie, zaczęłam już pocić. Dobra. Na maksa. Nawet psy dzisiaj są zamknięte, słuchajcie, żeby trening mógł zostać wykonany. Także czego się nie robi dla Was. I ostatnie sekundy. Ostatnie ćwiczenie. 10 sekund. I lecimy. Przysiad ze skosem, czy jak to tam można nazwać. 2, 1 i jedziemy. Przysiad, skos, przysiad, skos. Ostatnie 30 sekund. Także pracujemy na maksimum możliwości. Potem będziemy odpoczywać. 15 sekund. 10, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Jest. Skończyliśmy. Wezmę tylko zrobię stopa. Jeżeli wytrwałaś, to gratuluję. Widzimy się znowu za 2 dni z nowym treningiem. A dzisiaj zdrowego odchudzania życzę Wam Ania.